Wyobraź sobie czasy, gdy gry MMO nie były jeszcze przesycone mikropłatnościami, a każda nowa postać w świecie fantasy budziła ekscytację, jakbyś właśnie odkrywał nową krainę w dziecięcych marzeniach. To właśnie wtedy, w pierwszej dekadzie XXI wieku, na horyzoncie pojawił się Metin 2. Gra, która przyciągała jak magnes. Gra, w której tysiące graczy codziennie logowało się, by przemierzać tajemnicze krainy, walczyć z demonami, ulepszać broń i toczyć bitwy w legendarnej Dolinie Orków. To była era, w której hasło „Zbieram Yang” znaczyło więcej niż szkolna klasówka, a drop z Metina był powodem do świętowania. Ale tak jak każda legenda ma swój początek, tak i ta miała swój bolesny koniec. W tym filmie zabiorę Cię w podróż przez wzloty i upadki Metin 2, jednej z najbardziej kultowych, a zarazem tragicznie zapomnianych gier MMO. Zobaczymy, co sprawiło, że gra zdobyła serca milionów i co je bezpowrotnie złamało. Na początku była prostota. Pikselowa grafika, nieco drewniana animacja, ale gameplay? Uzależniający jak najlepszy loot z bossów. Serwery pękały w szwach, gildie walczyły o terytoria, a każdy nowy event był jak narodowe święto graczy. Pamiętasz jeszcze Metin 2? Tę darmową grę MMORPG, która kiedyś trzęsła całym światem graczy? Tysiące osób, codziennie online, epickie wojny królestw, pojedynki na śmierć i życie. A dziś? Co właściwie stało się z tą niegdyś potężną legendą? Dlaczego gra, która dla wielu była początkiem przygody z gatunkiem MMO, dziś jest już tylko wspomnieniem? Pamiętasz te czasy? Godziny spędzone na grindzie w Dolinie Orków. Setki kliknięć w nadziei, że tym razem miecz plus 7 wejdzie na plus 8. Walka o każdy kawałek ziemi z graczami z wrogiego królestwa. PvP, które podnosiło ciśnienie bardziej niż kawa o północy. To nie była tylko gra, to był drugi świat. Świat, w którym poznawało się ludzi, z którymi dzieliło się nie tylko loty, ale i wieczory. Wielkie wojny gildii, serwery pękające w szwach, niesamowita atmosfera współpracy i rywalizacji. To był prawdziwy złoty wiek Metin 2. Każdy miał swoją historię, swoje porażki, swoje legendy. Ale jak to się stało, że coś tak pełnego życia zaczęło powoli gasnąć? Zwykły dzień, może nudna lekcja informatyki, kumpel szepnął: ej, zainstaluj Metina. I zanim się obejrzałeś, już biegałeś po Yongbi, tłukąc dzikie psy z drewnianym mieczem i śniąc o zbroi z błękitną poświatą. Pierwszy level, pierwszy skill, pierwsze szukam buffa do DT na czacie. Każdy miał swój rytuał. Grind na dzikach, ulepszanie za pomocą węgli i zwojów, czekanie na handlarza z bodziami. A potem to.
Wielkie wyprawy do wieży demonów, gdzie każdy krok mógł być ostatnim. Walka z metinami to nie była walka. To był sport narodowy. Zabijesz pierwszy? Brawo. Przyciągniesz całą mapę i zginiesz z honorem? Szacunek. A jeśli wypadła księga umiejętności, to jakbyś trafił w totka. Było też PvP. Nielegalne dule pod miastem 1, bijatyki o spota w Dolinie Orków, wojny gildii, które przeciągały się godzinami. Nie było fair play. Była adrenalina. A przy tym wszystkim ludzie. Prawdziwe znajomości, sojusze, które trwały latami, a czasem miłości przez czat. Wydawało się, że to nigdy się nie skończy, bo jak może przeminąć coś, co dla tylu osób było częścią życia? Ale wtedy coś zaczęło się psuć. Powoli. Niewidocznie. Jak rdza w zbroi, która jeszcze błyszczy, ale już traci swoją magię. Historia Metina 2 to nie tylko wspomnienie epickiej gry z młodości. To także studium przypadku, podręcznikowy przykład tego, jak powstaje fenomen i jak łatwo można go pogrzebać. Bo Metin 2 osiągnął coś, co dla wielu dzisiejszych tytułów jest tylko marzeniem. Zbudował społeczność, nie dzięki milionowym budżetom, ale przez czystą grywalność, prostotę i emocje, które towarzyszyły każdemu zalogowaniu. I co najważniejsze, nie było tam zbędnych efektów, sztucznej pompy czy reklamowych fajerwerków. Było tylko to: satysfakcjonująca progresja, nieustanny grind z realnym celem i ludzie, którzy logowali się nie tylko dla gry, ale też dla siebie nawzajem. Ale wraz ze wzrostem popularności pojawiły się pokusy, monetyzacja, pay to win, ignorowanie cheaterów. Właśnie wtedy coś zaczęło pękać i to jest lekcja nie tylko dla twórców gier, ale i dla graczy. Bo dziś w dobie tytułów free to play, które kuszą grafiką i pierwszym wow, zapominamy, że prawdziwa siła gry leży w jej duszy, nie tylko w portfelu gracza. Metin 2 pokazał, że sukces w świecie MMO nie zależy wyłącznie od technologii. Zależy od tego, jak długo potrafisz utrzymać serce gracza przy sobie. Na początku każdy miał równe szanse. Miałeś czas, miałeś postępy. Miałeś skilla, wygrywałeś PvP. Miałeś znajomych, wspólnie przechodziliście przez piekło wieży demonów. Ale z czasem coś zaczęło się zmieniać. Pojawiły się itemy premium, potem szanse na ulepszenie plus 20%, a później scroll, który zamiast plus 7 na plus 8 potrafił przeskoczyć od razu na plus 9. Oczywiście za odpowiednią cenę. I nagle okazało się, że to nie umiejętności, nie zaangażowanie i nie doświadczenie decydują o sile postaci, tylko to, ile jesteś w stanie wydać na smocze monety. PvP przestało mieć sens. Przepaść między graczem casual a płacącym była jak między mieczem z brązu a bronią atomową. Nie wygrywał ten, kto lepiej grał, wygrywał ten, kto miał kartę kredytową z większym limitem.
Metin 2 z gry pełnej emocji, współpracy i rywalizacji zamienił się w pole bitwy dla portfeli. Pasja, ta czysta, bezinteresowna chęć przeżywania przygody, została wyparta przez kalkulację i frustrację. I choć wielu graczy próbowało się dostosować, coś nieodwracalnie się zmieniło. Zamiast ekscytacji pojawiła się irytacja. Zamiast wspólnej zabawy, samotny grind w cieniu graczy, których nie sposób było dogonić. Bez sięgnięcia do własnej kieszeni. Zanim Metin 2 podbił Europę i zdominował internetowe kawiarenki w Polsce, narodził się w zupełnie innym świecie. Był rok 2003. W Korei Południowej, gdzie MMORPG rosły jak grzyby po deszczu, Ymir Entertainment wypuściło grę, która miała całkiem proste założenia, ale ogromny potencjał. Metin 2 nie wyglądał jak gigant, nie miał graficznych fajerwerków, nie oferował realistycznej fizyki czy hollywoodzkiej narracji, ale miał coś, co w tamtym czasie było istną rewolucją. Był za darmo. Model free-to-play w tamtych latach dopiero raczkował, a Metin 2 zamiast iść śladem drogich subskrypcji jak World of Warcraft, zaprosił graczy po prostu do środka. Każdy, kto miał komputer i połączenie z internetem, mógł wejść i od razu zacząć grać. Efekt? Boom! Serwery zaczęły pękać. Tysiące graczy z Azji, a chwilę później z Europy wskoczyło do świata pełnego magii, mieczy i tajemniczych głazów. Kamieni Metin. Właśnie one, Metiny, stały się znakiem rozpoznawczym gry. Ciche, pozornie niegroźne kamienie rozsiane po całym świecie, które po uderzeniu budziły hordy potworów. To wokół nich toczyło się życie. Farmienie, walki o drop, wyprawy w grupie. Do dziś wiele osób pamięta te emocje, gdy pierwszy raz rozwalało Metina i modliło się, żeby wypadła księga umiejętności, zwoje ulepszeń albo chociaż jakaś legendarna bronka. A do tego trzy królestwa, różne klasy postaci, unikatowy system walki bez autoataku, no i klimat. Klimat, którego nie dało się podrobić. To właśnie wtedy, w ciszy azjatyckich serwerów, narodziło się imperium. Imperium, które kilka lat później miało zawładnąć dzieciństwem, młodością, a czasem i portfelem tysięcy graczy na całym świecie. Po sukcesie w Korei i innych krajach Azji, Metin 2 obrało kurs na zachód i nie zatrzymało się nawet na chwilę. W krótkim czasie gra trafiła do Europy, Ameryki Północnej i Południowej, a wszędzie, gdzie się pojawiała, powtarzał się ten sam schemat. Eksplozja popularności. Serwery puchły, nowi gracze wchodzili tłumnie, a starzy gracze wracali, ciągnięci przez, no właśnie, coś więcej niż gameplay. To nie była tylko gra o ekspieniu, bossach i metinach. To była gra o społeczności. Każda gildia była jak osobna rodzina. Miała swoją hierarchię, swoje dramy, swoje legendy. Był lider, czasem surowy, czasem śmieszny. Były zebrania na TeamSpeaku.
No i co, kurwa? No dalej, odbanuj, kurwa.
No a co?
Wojny z innymi gildiami, wspólne eventy, a nawet śluby w grze. I co najważniejsze, ludzie naprawdę się poznawali. Niektórzy spotykali się potem w realu, inni grali razem przez całe lata. W świecie, gdzie każdy mógł być kimś, wojownikiem, szamanem, liderem. Metin 2 dawał poczucie przynależności, którego brakowało wielu graczom w prawdziwym świecie. Nie trzeba było 4K tekstur, fotorealistycznych twarzy czy 120 kratek na sekundę. Wystarczyła prostota, dynamiczny system walki, prosty interfejs i społeczność, która żyła. To właśnie ten zestaw, grywalność plus emocje plus ludzie, sprawił, że Metin 2 zostawił trwały ślad w sercach graczy. Do dziś, mimo że wielu z nas porzuciło grę, ta nostalgia, ten klimat wciąż w nas siedzi. Jak pierwszy rower, jak pierwszy koncert, jak pierwsza epicka bitwa o Huang Temple. Ale niestety, każde imperium, które sięga nieba, prędzej czy później zaczyna się chwiać. Na pozór wszystko wciąż działało. Gracze logowali się, gildie walczyły, metiny pękały jak bańki mydlane. Ale coś zaczęło być nie tak. Z początku nikt nie chciał tego zauważyć, bo przecież gra działała, były nowości, eventy, nowi gracze, a jednak w sercach weteranów pojawiała się cicha, niewygodna myśl. To już nie to samo, bo nagle okazało się, że pieniądze znaczą więcej niż umiejętności. Za realną gotówkę można było kupić wszystko, od ekwipunku przez boosty aż po przewagę w PvP. To był początek epoki pay to win. I choć dla niektórych to było wybawienie, szybka droga na szczyt, dla wielu było to jak zdrada. Bo co z tego, że farmiłeś tygodniami, skoro ktoś inny wchodził i w jeden wieczór robił z siebie półboga? Tylko dlatego, że miał kartę Visa. Ale pay to win to był tylko jeden z problemów. W tym samym czasie świat MMORPG-ów pędził naprzód, pojawiały się nowe tytuły, Aion, potem Tera, czy w końcu absolutny gigant World of Warcraft. Każda z tych gier oferowała coś świeżego, lepszą grafikę, bardziej złożoną fabułę, dynamiczne systemy walki, a Metin stał w miejscu. Ten sam grind, te same animacje, te same lokacje, te same systemy. W pewnym momencie nawet najbardziej oddany gracz mógł poczuć zmęczenie. Bo gra, która kiedyś była jak przygoda życia, zaczęła przypominać pracę na trzy zmiany. I coraz więcej graczy mówiło sobie w duchu: zagram jeszcze raz i koniec. I w końcu nadszedł ten moment. Nie było jednej wielkiej katastrofy, nie było wybuchu ani oficjalnego koniec. Był tylko cisnący w sercu brak. Gracze przestawali się logować, gildie się rozpadały. Serwery jeden po drugim gasły jak zdmuchnięte świeczki. Niektóre wersje gry zostały porzucone całkowicie, inne żyły już tylko wspomnieniem dawnych dni, pustymi kanałami, na których od czasu do czasu ktoś pojawiał się tylko po to, by powiedzieć: ale tu pusto. Ale to nie znaczy, że Metin tknął całkowicie, bo choć jego era dobiegła końca, dziedzictwo gry przetrwało. To właśnie Metin 2 pokazał światu, że gra free-to-play może zbudować imperium bez subskrypcji i bez reklam. To on udowodnił, że nie potrzeba milionów dolarów, by stworzyć coś, co połączy ludzi, czasem na lata.
Do dziś społeczność Metina żyje. Może już nie tak licznie, może nie tak aktywnie, ale wciąż wiernie. Są prywatne serwery, są fora, na których weterani wspominają stare czasy, są nawet turnieje PvP organizowane przez zapaleńców, a gdy nastała era mobilnych gier, Metin 2 nie odszedł w cień, tylko się przystosował. Pojawiły się wersje mobilne, nowe odsłony, próby ożywienia marki i choć nie zdołały powtórzyć sukcesu oryginału, to były dowodem na jedno: ta gra wciąż żyje. W innej formie, ale żyje. Dla wielu z nas Metin 2 to nie była tylko gra. To był pierwszy MMORPG, pierwszy miecz plus 9, pierwszy czat głosowy z nieznajomym, który po godzinie stał się kompanem. I choć dzisiaj świat MMO wygląda zupełnie inaczej, jedno jest pewne. Metin 2 na zawsze zostanie częścią historii i częścią nas. Gdy Metin osiągał swoje apogeum, coś zaczęło pękać. Z pozoru to był drobny problem. Mały zgrzyt w machinie, która kręciła się przecież całkiem nieźle. Ale jak to często bywa, to, co zniszczyło grę, nie przyszło z zewnątrz. Przyszło od środka. Na początku były to zwykłe skróty, niewinne programy wspomagające, które tylko trochę ułatwiały grę. Autopodnoszenie przedmiotów, automatyczne bicie potworów. Dla jednych wygoda, dla drugich początek końca. Potem pojawiły się boty, konta, które 24 godziny na dobę farmiły yang, bez przerwy, bez emocji, bez człowieka. Zaczęły przejmować spoty, które wcześniej były areną dla graczy z krwi i kości. I nagle grind, który kiedyś był emocjonującą walką o drop, stał się bezsensownym czekaniem, aż bot opuści teren. Albo go zabijesz, tylko po to, by zaraz wrócił. Ale to nie wszystko, bo gdy boty zaczęły produkować masowo złoto, ktoś wpadł na pomysł: hej, sprzedajmy to na Allegro. I tak właśnie narodziła się czarna strefa Metina. Wpisy typu 100 milionów yang, 10 zł. EQ na 70 level, full alchemia, tanio. Topowe konto PvP bez bana gotowe do gry. Z czasem to nie była już nisza. To był główny nurt. Zamiast grać, ludzie zaczęli kupować przewagę. Zamiast dropić, wrzucali przelew. A ci, którzy chcieli uczciwie zdobywać swoje przedmioty, po prostu przestawali mieć sens istnienia. Rynek ekonomiczny gry rozpadł się. Ceny w sklepikach były albo chore, albo bezwartościowe. Nowi gracze nie mieli szans przebić się przez mur bogaczy, którzy nie poświęcili ani godziny na grind, ale za to wydali kilkadziesiąt złotych w serwisie aukcyjnym. A administracja przez długi czas milczała. Raporty o botach, banowane konta, które po kilku godzinach wracały, cheaty w PvP, zgłoś na support, sprawdzimy. Ale gracze wiedzieli, nikt niczego nie sprawdza. Zaufanie zaczęło topnieć. Społeczność, która kiedyś była dumna z tego, że tu trzeba się napracować, zaczęła się dzielić. Ci, którzy grali uczciwie, zrezygnowali. Ci, którzy płacili, zostali. Ale nie dla przyjemności, dla przewagi. I tak powolutku Metin zaczął się rozkładać od środka. Nie przez grafikę, nie przez nowe gry, nie przez znudzenie, przez złoto z Allegro, boty i bezkarność. I właśnie wtedy, choć jeszcze mało kto o tym mówił, Metin zaczął umierać. Niespektakularnie.